Bardzo <clears throat> piękna nam się puenta z tego robi, więc przejdźmy do trzeciego, do trzeciego tematu, czyli właśnie do tych dobrodziejstw stołu, ale poczynając od popielca, od Wielkiego Postu. Na ile różnił się ten stół ziemiański, pański od stołu chłopskiego i jak to potem wyglądało, kiedy już następowało pożegnanie z postem?
Przede wszystkim post to post. Jest wyraźnie powiedziane, co można jeść, co, czego nie. I jeżeli y, biedne osoby wiedziały, że mogą jeść śledzie solone, to po prostu te śledzie solone były gorszej jakości niż na dworze. Po prostu. Y, było ich mniej, bo post czasami był jakościowy, a czasami ilościowy, tak? Więc tutaj, tutaj mamy z, y, nieokraszone, nieokraszone zupy, nieokraszona kasza, nieokraszone ziemniaki, no bo to bliżej naszych czasów. Natomiast bardzo często też zakaz jedzenia nabiału, co nie było, do, nie było trudne z racji tego, że po prostu go nie było jeszcze za mocno i nie jedzono cukru. To, to w większości, stąd chyba popularność wielkanocnych wszystkich słodyczy, tych czekoladowych, cukrowych i tak dalej, bo, bo jednak wypadało tego, tego nie jeść. I teraz mamy w czasie przygotowania do, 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 do Wielkanocy kilka takich momentów, kiedy ten post był bardzo mocno zaostrzony. Czy Słowianie specjalnie pościli przed chrześcijańskich czasach? Tego to trudno powiedzieć. Być może te posty właśnie pozwalały się oczyścić, przygotować do różnych obrzędów. Może dotyczyło to tylko warstwy y, tych ludzi, którzy obrzędy prowadzili, tak? Bo jednak długotrwała głodówka też trochę zmienia stan świadomości i właśnie wierzono, że otwiera y, inne, tam otwiera zaświaty, można zajrzeć i tak dalej. Więc my tego do końca nie wiemy. Czy było to też koniecznością? Bo we wczesnych, we wczesnym średniowieczu wprowadzano posty też czasami wtedy, kiedy po prostu był głód. Pokazywano to jako pewien dopust Boży. Bywało, że tych postów było kilkadziesiąt dni w roku, bo, no bo po prostu był głód jako taki, no to niech on chociaż do czegoś służy, niech ten lud się nie buntuje, jest ochrzczony, więc, więc nie, niech, niech ma jakąś tam świadomość, że tak po prostu musi być. Natomiast im bliżej, im bliżej świąt, no to tym wiadomo, każdy starał się coś zrobić, coś z niczego, no bo to naprawdę Wielkanoc to nie jest moment, kiedy, kiedy jest obfitość taka jak we wrześniu czy w październiku jedzenia. I przygotowanie polegało Większość tych potraw tak naprawdę nie wymaga jakiegoś ogromnego przygotowania wcześniejszego. Tak jak rozmawialiśmy wcześniej, pogrzeb żuru, żuru i śledzia był tym momentem, kiedy koniec, koniec postu, po prostu dość, co świadczy o tym, że co, co dominowało w diecie, tak? My jesteśmy też przyzwyczajeni, że ten żur, mimo że to jest nadal ta sama zupa, on jest jednak świątecznie okraszony, tak? I tam wędzonka się znajduje, jakaś tam kiełbasa, mięsa, już się gotuje ją na innym wywarze. Żur, wyobraźmy sobie, taki przaśny, no to nie była rzecz smaczna, ale to była rzecz sycąca, bardzo oszczędna, no bo po, żur się robi z zakwasu y, takiego jak na chleb. Można go y, nawet podebrać od chleba i to można robić z bardzo słabej mąki, więc, więc idealne na, na czas biedy. No i dochodzimy powoli właśnie, tak jak wcześniej wspomnieliśmy, do przygotowań. Y, tutaj y, wiadomo, wędzenia, tam łapanie ryb, wędzenie tego wszystkiego to delegowano panów, między innymi po to, żeby właśnie oni jednak odeszli z kuchni, tak? To w kuchni, w kuchni gotowały gospodynie. Yy, jeszcze mamy potrawy typu pascha, tak? One są, one są właśnie zrobione już z tego luksusowego tam sera. No to też znowu przepisy są, co gospodyni to ma swoje przepisy. Nie ma praktycznie surowych owoców w tym. No przecież nie dziwne, tak? Mamy marzec albo kwiecień, tylko suszone. No to, to tak jakby wynika w kilku regionach Mazowsza taką potrawą, którą się robi, jest zupa z maślanki albo z serwatki z chrzanem i jajkiem na twardo. No to teraz znowu krótka analiza. No pewnie, że z maślanki, serwatki, bo masło i ser to były cenne, więc to, co zostało, też trzeba było wykorzystać. Jajko na twardo i wykopany w ogrodzie świeży chrzan. Ten chrzan się pojawia, oczywiście on jest symbolicznie y, też w kuchni żydowskiej czy w kuchni polskiej, ma swoją symbolikę, ale tutaj jakby no, jest, jest po prostu przyprawą, która była y, dostępna. No jajka w różnych postaciach, ale jajka na twardo właśnie dzięki temu, że raz, że się lepiej przechowują, dwa, że no, to jest taka, taka już nobilitacja tego, co, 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 co uzyskaliśmy w tym trudzie.
Mhm. Natomiast takim symbolem zerwania z postem jest niewątpliwie mięso, dostępność mięsa. Ja też spotkałem się z opisami, że w niektórych regionach Polski, przynajmniej w tych dworskich, nazwijmy to klimatach, no tam rzeczywiście to bogactwo było w jakiś sposób umotywowane, ale też symbolizowane na przykład przez łeb prosiaka czy, czy świni właśnie z zatkniętym jajkiem, jako już taka kwintesencja tego, że mamy dostęp do, do tych dóbr, do tej obfitości związanej z mięsem.
Kulminacja, tak.
Czy te mięsa pojawiały się zarówno na stołach biedniejszych, jak i na, na stołach bogatszych?
To, co mówisz, właśnie dobrze, dobrze obrazuje, co chciałam, o, o czym chciałam wspomnieć. Każdy gospodarz praktycznie taką świnkę sobie hodował, tak? I ona sobie rosła, tylko że y, możliwości przetwórcze były też w jakiś sposób ograniczone. No ile taka świnia? To jest kilkadziesiąt kilogramów mięsa. Rodzina musi to mięso oszczędzać. To nie tak, że my mogą to zjeść w ciągu miesiąca. Tej słoniny czy tego jakiś tam szynek, kiełbas powinno starczyć nam na praktycznie cały rok. No ale jak? Jak nie ma lodówek, te piwnice wziemne są, no są jakie są, ale no jednak tam się mogą dobrać i, i zwierzęta. Oczywiście przetwarzano, przerabiano, ale się po prostu wymieniano. I jak na wsi gospodarz bił świnię, to jednemu dawał ćwiartkę, drugiemu ćwiartkę, sobie zostawiał ćwiartkę i tak dalej. Pewnie sobie zostawiał właśnie łeb, tak? Za miesiąc czy dwa kolejny gospodarz bił świnię, no to znowu wymiana na, na, dochodziło i dzięki temu świeże mięso było w obiegu bez konieczności jakiegoś ekstremalnego prze, przechowywania go. Stąd też wędzono, solono, przetapiano, zatapiano w smalcu. Stąd te smalce i słoniny bardzo istotne. No i taki gospodarz bogaty, który mógł pokazać na przykład całego świniaka, bo świniaczek, na przykład prosiaczek dwuletni, no to, to było tak naprawdę marnotrawstwo, tak? To zwierzę powinno szybko później, w następnych latach przybierało na wadze i to było zupełnie inny, inny gabaryt. No więc jak ktoś pokazywał chociażby takiego prosiaczka sobie gdzieś tam na stole, no to znaczy, że go po prostu było na to stać. I ten łeb zostawia, zostawiał sobie ten, kto ubijał, ubijał zwierzę. Więc znowu to była ta nobilitacja, że o, na Wielkanoc bite, bite było. I dlatego ludzie też, tak jakby ten kalendarz prac rolniczych, w tym właśnie świniobicia, czy, czy innych y, y, takich y, mięsnych, mięsnych procesów, był mocno związany ze świętami, bo od święta się świętowało właśnie zakończeniem postu i zmianą jakości jedzenia. Nawet najbiedniejsi starali się mieć coś, czego w normalnym jadłospisie nie ma, tak? I dlatego, dlatego mi się wydaje, że, że, te świę-, że te stoły musiały się właśnie uginać, żeby, żeby już tak ta celebracja była po prostu pełna.
Jedzenie tłuste, ale także słodycze, jako właśnie ekwiwalent tego dostatniego życia. No i tutaj nie wiem, czy nie rozstrzygalny, ale dostrzegalny spór baby i mazurki. Czy
No ja myślę, że to równolegle, bo baba też musi być...
skąd, skąd wzięła się popularność tych właśnie wypieków?
To, to, czy to już chyba teraz to już nie do rozstrzygnięcia, ale znowu przyglądając się y, Procesowi tworzenia te, te, tego wszystkiego. To jest znowu możliwość pokazania kreatywności gospodyni, no bo te baby to nie są takie baby, tylko to były takie baby, tak? Te formy się dziedziczyło po prostu. Można było te baby robić nawet w garnkach, zapiekać, no ale najważniejsze, żeby ona była wyrośnięta. No to profesjonalna, perfekcyjna pani domu miała dużą, pięknie wylukrowaną babę. Ale zwróćmy uwagę, co mazurek. Mazurki najczęściej robione na kruchym cieście, bo ile baby to były drożdżowe, tak? I tak na dobrą sprawę oprócz drożdży i mąki i odrobiny cukru, tam niewiele można wrzucić, ona ma rosnąć, tak?
Bakali.
No bakalia, ale to czasami, wiesz, to nie są takie proste rzeczy. Im więcej słodkiego, tym może siąść. To, to już każda pani domu wie, że, że trzeba też wyczuć, wyczuć. Dlatego są obsypane na przykład, a <laughs> często nie ma ich w środku. No, a niemniej jednak mazurek. Mazurek dawał już możliwość pokazania dosyć dużego bogactwa. Robiony na kruchym cieście, z samych praktycznie żółtek, tak? Yy, robiony z masła, bo to masło musiało tam być w cieście. Na to idzie jakiś tam maść. No ta maść, kajmak czy coś też jest robiony, cukier, mleko, tłuściutka, śmietana i tym podobne. I znowu na to idą bardzo drogie bakalie. I właśnie widać wyraźnie, nie suszone, nie owoce surowe, bo ich nie ma, tylko bakalie i orzechy. Im więcej, tym lepiej, tak? No i teraz spór, ja, ja, chyba, ja nie, nie znalazłam tego rozstrzygnięcia. Nie znalazłam tego rozstrzygnięcia, u mnie w rodzinie robi się i to, i to. O kogo się nie pytam, to chyba już nie to nie te pokolenia, które czegoś takiego nie znają. Także co, co ważne, baba, która y, byłaby niezjedzona, ona przepięknie wysycha i później często była jedzona, zalewana mlekiem, jako zupa taka, taka słodka. A mazurek na kruchym cieście, no to on nie prędko się robił stary czy zepsuty. No tutaj sernik prędzej by się zepsuł, prawda, a nie te ciasta. Więc to znowu jest sytuacja taka, że no, obyczaj, obyczaj, pokaz, pokaz, ale ma się nic nie marnować. I to jest najważniejsze tak naprawdę w całym roku obrzędowym. Gotujemy z tego, co mamy, staramy się święta uświęcić, i to nieważne jakiej tradycji, i niczego nie marnować.
Jeszcze jeden element dodajmy do tej układanki, być może, być może dla jednych ważniejszy, dla drugich mniej ważny, mianowicie alkohol. Czy on się pojawia już na stole świątecznym?
Yy, powinien się pojawić chyba nieoficjalnie jednak. Znaczy, jeszcze inaczej. Świąt, święta, yy, święta słowiańskie yy, bardzo mocno było związane z alkoholem, tylko że to było tak, że alkohol najmocniejszy, jaki był dostępny, to był miód pitny, sycony miód, który potrafi być mocnym. Zresztą jest ciężki bardzo. I on służył także do wróżb w tych rogach takich słowiańskich do picia. To mamy obrzędy, obrzędy słowiańskie opisane, te rogi były dedykowane bogom, zostawiane, ubytek świadczył o tym, czy Bóg jest przychylny, czy nieprzychylny. Każdy człowiek, i to naprawdę do czasów nowożytnych, pił piwo. Piwo nie w rozumieniu takiego alkoholu moc, mocniejszego, jak my jesteśmy przyzwyczajeni, tylko to była taka cienka zupa jakby y, robiona na skiełkowanym tam jęczmieniu, prosie, owsie, wszystko jedno, bo to miało raz, że nawodnić organizm, dwa, że miało um, uczucie głodu trochę z, zmniejszyć. To była też kaloryczna taka, to było gęste piwo, tak? Mniej alkoholowe, gęste. Dopiero w średniowieczu zaczęto y, piwo takie do picia y, w naszym rozumieniu produkować i też one bywały mocniejsze, ale one też jeszcze nie wyglądały tak klarownie jak nasze. Więc te alkohole pojawiały się na pewno, bo, bo są w opisach, myśmy tu browary warecki rewelacyjny, w Piasecznie yy, yy, piwa, które dostarczały na dwory królewskie, tak? I czy alkohol? No później się pojawiała, pojawia się wódka, tak? Jakaś tam okowita. I tu się zaczyna dopiero problem, bo to jest alkohol za mocny na temperamenty Polaków, na przykład siedemnastowiecznych i późniejszych. I im był tańszy, im proces był bardziej doskonały, tym zaczynało się to robić mniej takie przyjemne i dlatego gospodynie na przykład robiły bardzo dużo nalewek. I też święta były momentem, kiedy można było te nalewki degustować. Kluczyk, kluczyk do piwniczki z nalewkami. Tu go wszystkie gospodynie w okolicznych dworach trzymały w kieszonce swojej własnej. To nie to, że właściciel dworu, gospodyni. Ta pani, która prowadziła <laughs> kuchnię. I one nawet zlewały resztki tych nalewek w jedną, żeby zrobić tą porterówkę. To jakby na domowiźnie porterówka była wieloletnia, trzymana pod kluczem absolutnie. I to były, to były właśnie tego typu sytuacje. Też część alkoholu, czasami właśnie do tych ciast, czy do czegoś jest wykorzystywany alkohol, więc, więc jakby mamy święta tak naprawdę zaczynamy jeszcze od tłustego czwartku, tak? Kiedy do faworków czy do, do pączków, no to musi być do samej produkcji wykorzystany mocny alkohol.
No właśnie, ostatnie jeszcze pytanie, jeżeli pozwolisz, dotyczy tych tradycji ziemi chełmońskiego. Mówiłaś o Radoniach, mówiłaś o Adamowiźnie.
Mhm.
Na ile twoim zdaniem specyfika tej lokalnej kuchni rzutuje na to, co my dzisiaj jemy, co uważamy za, za te świąteczne potrawy, a na ile jest to różne, na ile nasi przodkowie, że tak powiem, mieli inne upodobania, inne gusty, inne możliwości.
Ja zauważyłam, przepytując naprawdę takich seniorów w podeszłym wieku, że w zasadzie ta główna, główny zrąb świąt nie różni się tak bardzo od tego, co, co w lepiej opisanych regionach etnograficznych jest wspominane, tak jak przy, przy Wilanowie czy w Łowiczu, bo my tak jesteśmy pomiędzy, pomiędzy trochę, tak ciążymy i w tę, i w tę stronę. Natomiast y, też właśnie y, opis, czytając y, opisy tego, co się działo we dworach, wszystko praktycznie zależało od tego, skąd dana rodzina pochodziła i jeszcze bardziej skąd pochodziła ich gospodyni. Bo na przykład właśnie na Adamowiźnie podawano barszcz czerwony z chrzanem i jajkiem. Trzy razy się pytałyśmy z siostrą, jak robiłyśmy wywiad. Czerwony, bo gospodyni na Wileńszczyźnie, z Wileńszczyzny została tu przywieziona i tam tak właśnie było podawane. Natomiast to, że objeżdżano właśnie wsie, że, że święconka była, u, u, no była, była, no przepraszam, był kieliszek wódeczki. Jak się, jak się gospodarze zbierali żeby ze święconką u sołtysa, to był kieliszek wódeczki od sołtysa najczęściej. Wydaje mi się, że, że niewiele takich odstających, ale to też wynika z tego, że nasz ten region nie jest jeszcze tak bardzo dobrze przebadany. Cały czas próbujemy, próbujemy zebrać te informacje i myślę, że znajdziemy te regionalne, takie wyjątkowe. To będzie okazja, żeby przy jakimś kolejnym spotkaniu może, może sobie opowiedzieć, bo, bo wiemy, że, że co jakiś czas wychodzą jakieś ciekawe informacje.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę i pamiętajmy o tym, że święta Wielkiej Nocy, oprócz tego, że są rzeczywiście najważniejszymi świętami w chrześcijaństwie, też niosą ze sobą masę symboli, masę tradycji, no i tematów do rozmowy, które mam nadzieję będziemy jeszcze rozwijać.
Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.